Dzień dobry. Pokażemy Wam, jak poprawnie zamontować uchwyt ścienny do telewizora na przykładzie modelu protono prt505. Na początku zaznaczamy na ścianie miejsca wiercenia pod kołki montażowe. Warto sprawdzić pion i poziom. Odpowiednim wiertłem przygotujmy otwory w ścianie. Po włożeniu kołków rozporowych możemy przystąpić do montowania uchwytu. Należy pamiętać, aby śruby były dokręcone do samego końca. Uchwyt protono prt505 ma w zestawie plastikowe maskownice. Możesz je zamontować już teraz. Następnie należy przykręcić płytę mocującą do telewizora. Potem będziemy mogli w łatwy sposób zawiesić ją na uchwyt przytwierdzony wcześniej do ściany. Bardzo ostrożnie zawieś telewizor na uchwycie. Możesz poprosić o pomoc drugą osobę. Dokręcamy śruby mocujące płytę, używając przy tym podkładek. Możesz również założyć podkładkę pod górną śrubę. Teraz możesz spokojnie dopasować pochylenie ekranu w pionie. Jeżeli nie będziesz go już regulował, dokręć mocowanie. Możliwość korekcji poziomu telewizora to kolejna zaleta uchwytu protono prt505. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.